Dzień dobry Państwu, Jan Fijor. A nie mówiłem, numer dziesięć. Dzisiaj o paragrafie piątym Traktatu Waszyngtońskiego, czyli Traktatu o NATO.
O tym, co widać i czego nie widać. Zaprasza Jan Fijor.
Proszę Państwa, nie wiem, jak tu zacząć. Chciałem powiedzieć, już tak sobie przyrzekłem, że nie będę narzekał, ale, ale muszę Państwu powiedzieć, że jestem trochę przerażony. Znowu przerażony reakcją, no nie moich słuchaczy, ale naszych, czy naszych słuchaczy, ale reakcją Polaków. sześćdziesiąt siedem procent Polaków stoi po stronie Ukrainy w konflikcie z, taką, widziałem taki sondaż, w konflikcie z, ze Słowacją, no bo wiecie, co się stało. Otóż Ukraina postanowiła odciąć za karę, że Słowacja nie jest dość chętnie, nie dość chętnie pomaga Ukrainie, to za karę odcięli gaz od pierwszego stycznia, odcięli gaz y, Słowacji. Rosjanie wysyłają gaz poprzez rurociąg na terenie Ukrainy. Ukraińcy zakręcili rurociąg. Czyli Słowacja nie ma gazu. Od dwóch czy trzech tygodni już to Żeleński e, ogłaszał, że tak zrobi. Nie wiem dlaczego, ale właściwie chyba nawet nie ukrywał, że za karę. Proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że ja mam komuś pomagać, a jak mu nie pomogę, to on za karę to mi co, rękę złamie? No to to widział. I teraz tak. Polska zamiast stanąć, po... mamy dwa, przynajmniej dwa urzędy ważne w państwie, włożymy na to miliardy, miliardy złotych, żeby te urzędy były. To jest Ministerstwo Spraw Zagranicznych i prezydent Polski. Ani jeden, ani drugi się nie ustosunkowuje do, do e, znaczy nie ustosunkowuje. Te urzędy są po to, żeby chronić Polskę przed agresją ze strony innych krajów. Jak chronią? Jak chronią? Zamiast po sąsiedzku, widząc, że dwóch naszych sąsiadów naprzeciwka bije się między sobą, podejść, panowie, czyście zwariowali, rozejść się, wyperswadować, przynajmniej okazać oburzenie i zaprzes- zatrzymać ten konflikt. To my się angażujemy po jednej stronie. Dlaczego po jednej stronie tylko? Nie jest jedna strona tylko winna wojny. Obie strony są winne wojny, ale konflikt jest między braćmi, Ukraińcami i Rosjanami, trzeba, czy sąsiadami, i trzeba ten konflikt zgasić, przynajmniej próbować. Po to powinien, to powinien robić polski prezydent albo minister spraw zagranicznych, a oni stoją po stronie jednego z tych, jednej z tych stron tego konfliktu. To jest wielki, wielki błąd, proszę Państwa. Mało tego, Ukraina mści się na Słowacji za to, że Słowacja im nie, do, nie, nie dostarcza F szesnaście czy jakichś tam innych. Natomiast Słowa-, no to Słowacja broniąc się powiedziała, to wam odetniemy prąd elektryczny, który eksportują, znaczy nie odetniemy, przestaniemy wam, ekspor-, przestaniemy eksportować do was prąd elektryczny z, ze Słowacji do Ukrainy, na Ukrainę. I zamiast, żeby Unia Europejska oczywiście olała to, ale Unia Europejska nas olewa już. Teraz już nas olewa. W związku z tym nie ma co... Dlaczego my się mamy, dlaczego mamy mieć nadzieję, że nam Bruksela coś pomoże w tym konflikcie? My musimy sami walczyć. My musimy wziąć swojego prezydenta, swojego ministra spraw zagranicznych i oni powinni pójść na te fora, które, które nam mogą zaszkodzić albo pozwolą zaszkodzić i perswadować, walczyć o nasz, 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 nasze bezpieczeństwo. Nie robią tego, bo nie dość, bo przecież je, dalej co się stało? Jak Ukraina e, powiedziała, że wyłączy gaz, so, Słowacy powiedzieli, że wyłączą prąd, to Polacy powiedzieli Ukraińcom, nie martwcie się, my wam damy prąd, niech się głupie Słowaki zostaną ze z tym prądem, a my damy prąd, bo my mamy prądu dużo, bo Polacy nie muszą mieć prądu przecież elektrycznego, my damy Ukraińcom, bo to jest ważniejsze. Oni są ważniejsi. Tak myślą polscy politycy. I pan Duda, i pan Sikorski. Tych dwóch biorę, bo to oni, a Tusk, no nie wiem, też chyba, też chyba tak samo myśli. Bo przecież powinien powyrzucać na zbity pysk tych ludzi. No nie da się wszystkich, ale, ale przynajmniej, ale naród powinien wyjść do prezydenta, powiedzieć, panie prezydencie, a co z naszym prądem? Najdroższy w Europie. Jeszcze pan chce, żeby był bardziej drogi? Patrzcie się, jakie są, jakie są konsekwencje tego. Tak sobie tutaj wynotowałem. I tak, po pierwsze, gwałcimy unijną solidarność. Jak Słowacja będzie teraz głosowała, jak będzie nam coś nie pasowało, to Słowacja się będzie mściła. Ja się wcale nie dziwię. Stajemy po stronie Ukrainy, która nie jest w Unii. To nie ma, nie mamy tu żadnego obowiązku z Ukrainą. Ukraina nam, my też im, ale, ale tutaj akurat chodzi o to, że, że my nie mamy aż takiego układu z Ukraińcami, żebyśmy, czy, czy wrogości w stosunku do Słowacji, żebyśmy stawali po stronie Ukraińców kosztem, kosztem naszych relacji z, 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 ze Słowacją. Proszę Państwa, narażamy się Rosji. Narażamy się Rosji, a Rosja to jest mocarstwo atomowe. Po co się narażamy? W jakiej sprawie? Myśmy się tak narażali wielokrotnie i dostawaliśmy i, i, i w czasie drugiej wojny światowej, obojętne po której stronie, my nie mamy wyczucia, my nie mamy obrońców, nasi, nasi ministrowie uciekają. I, te, i, i teraz jest to samo. Zagrażamy sobie brakiem prądu, bo mamy i tak tak cienko z prądem. Sieci przesyłowe w Polsce są beznadziejne. Jak my jeszcze oddamy tę część mocy Ukrainie, to sami nie będziemy mieli. To my będziemy mieli problem. Będzie deficyt budżetowy, będzie inflacja, będzie, będzie wszystko. Wszystko się odbije źle na nas. Co my z tego będziemy mieli? Oni nie myślą takimi kategoriami, bo oni są pracownikami nie polskiego rządu, nie polskiego narodu, tylko oni są pracownikami Białego Domu, nie wiem, Pentagonu, różnych takich instytucji globalnych, światowych. Pan Trzaskowski to jest Światowe Forum Gospodarcze. O, to nie są ludzie nasi. I dlatego, proszę Państwa, jeżeli sześćdziesiąt siedem procent Polaków to przyklepuje, no to jest to, co se strzelacie, nie tam w stopy, w czoło, tu, w skroń. Po co mamy służby dyplomatyczne? Prawie cztery miliardy, trzy miliardy sześćset milionów na prezydenta i na M S Z. Co oni sobie tam, żeby sobie w ambasadach siedzieli i tylko on, e, prawda, tam z jakąś inną Malawi spotyka się z, z Ekwadorem i potem jeszcze jakieś tam rauty robią, jakie oni sobie imprezy robią, jakie, jakbyście tak pobyli za granicą i, i jeszcze kontakt mieli z, z, z konsulatem czy, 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 czy z ambasadą, to byście zobaczyli, jak oni tam mają. Nic nie robią. Za, nawet jak tam ktoś umrze, to jest problem z pochówkiem, bo to od razu ten, ten konsul, nie wiadomo, który konsul to ma robić, który ma y, wydać zaświadczenie. Bardzo słabo. Dodzwonić się do, do konsulatu polskiego, dodzwonić się do ambasady, do M S Z-u się dodzwonić. Uh, to są wielcy panowie. Oni za nasze miliardy reprezentują O N, to jest arystokracja światowa. A nam chodzi o to, żeby nas reprezentowali. Proszę Państwa, na, na tomie świąt to człowiek bywa w różnych takich towarzystwach, w których normalnie by nie był dobrowolnie, ale święta no to jest jakiś przymus. Rodzina, bliscy. I ja słyszę takiego jednego z takich ważniejszych członków, że tak powiem, tego, tej, tej części rodziny, w której ja nie przebywam, w którą ja nie przebywam tak za często, mówi, że nic nam to nie grozi, ponieważ mamy paragraf piąty traktatu NATO, traktatu waszyngtońskiego, który mówi, że jak nam ktoś krzywdę zrobi, Rosjanie oczywiście, jak nam zrobią krzywdę, bo jak Ukraińcy nam zrobią krzywdę, to nas nie obronią, ale no, Rosjanie nam zrobią krzywdę, to od razu całe NATO pójdzie za nami. No i tak sobie pomyślałem, że właściwie ja nigdy tego traktatu waszyngtońskiego nie czytałem, ani nawet tego paragrafu piątego też tak przyjmowałem na wiarę.
Ale już postanowiłem nie przyjmować na wiarę. I proszę Państwa, wziąłem sobie ten traktat, wziąłem sobie ten traktat, a, a zwłaszcza ten punkt piąty, przeczytałem po polsku i po angielsku. No ale ja Państwu nie będę po angielsku tego czytał, przeczytam Państwu po, po polsku. Jak to, co to mówi ten paragraf piąty? Pamiętajcie Państwo, to jest traktat waszyngtoński. A więc gdzie był spisany? W Waszyngtonie. A kto to jest Waszyngton? No to ja Państwu powiem anegdotę. To nie jest anegdota, to jest fakt. W Tokio, które liczy trzydzieści siedem milionów ludności, adwokatów jest dwa tysiące trzysta, dwa tysiące pięćset, tak się szacuje. No i będzie dwa, będzie trzy tysiące. Chicago, które ma sześć milionów ludności, też tam z tymi przysiłkami, sześć milionów, na jednej ulicy La Salle jest sześćdziesiąt pięć tysięcy adwokatów. Na jednej tylko ulicy. Proszę Państwa, jak tu wziąłem statystyki e, i tych prawników świata, to wychodzi na to, nie będę tego przy-, przytaczał, w Polsce jest dwadzieścia dwa tysiące adwokatów, na La Salle sześćdziesiąt pięć tysięcy. Polska ma tyle samo ludzi, ludzi co Tokio. Także widzicie, mamy te same proporcje. Znaczy nie, więcej mamy adwokatów niż, niż, niż Japończycy, dziesięć razy więcej. No i co z tego? A, a adwokaci amerykańscy, oni ten traktat przygotowali. Jak oni go przygotowali? No to uważajcie. Artykuł piąty. Strony zgadzają się, że zbrojna napaść na jedną lub więcej z nich w Europie lub Ameryce Północnej będzie uważana za napaść skierowaną przeciwko nam wszystkim i w związku z tym zgadzają się, że w przypadku takiej zbrojnej napaści każda z nich, korzystając z prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony uznanego w artykule pięćdziesiąt jeden Karty Narodów Zjednoczonych, udzieli pomocy stronie lub stronom, które zostały w ten sposób zaatakowane, podejmując niezwłocznie, indywidualnie i w porozumieniu z innymi stronami takie działania, jakie uzna za konieczne, łącznie z użyciem siły zbrojnej w celu przywrócenia i utrzymania bezpieczeństwa obszaru północnoatlantyckiego. O każdej takiej napaści zbrojnej oraz wszystkich środkach podjętych w jej wyniku niezwłocznie informuje się Radę Bezpieczeństwa. Kropka. Środki takie zostaną zakończone, gdy Rada Bezpieczeństwa podejmie środki niezbędne do przywrócenia i utrzymania międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa. Artykuł szósty jest jakby uzupełnieniem tego piątego. Mówi, że jeszcze tam gdzieś, gdzie to było, w północnej Af- Afryce, aha, w Algierii, gdzieś tam koło Algierii jeszcze Francuzi mają jakieś resztówki, że Turcja ma tam jakieś resztówki na, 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 na północnym Atlantyku. No, w każdym razie to jest uzupełniające. I proszę Państwa, i ci też te, te trzy czwarte adwokatów świata mieszka w Stanach Zjednoczonych, mieszka i działa w Stanach Zjednoczonych. I ci adwokaci mają, tak walczą już o te, przecież tam, no skąd tyle wziąć spraw, jeżeli adwokatów jest więcej niż, niż, niż dorosłych ludzi.
No, przesadzam, ale, nie, ale, ale, ale te proporcje są, są oszałamiające. Proszę Państwa, trzy czwarte adwokatów, jak powiedziałem, jest w Stanach Zjednoczonych. Para, te, to prawo napisane zostało przez adwokatów amerykańskich. I teraz na przykład, na przykład fragment z tego, z tego paragrafu piątego. Każdy z nich, korzystając z prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony, udzieli stronie zaatakowany, udzieli stronom zaatakowanym w ten sposób, podejmując takie działanie, jakie uzna za konieczne. To znaczy jakie? Jakie uzna za konieczne. A przecież Słowacja, jak tutaj nasi, nasi liczą, że Słowacja i tak, ten właśnie mędrzec tutaj, którego kilka dni temu spotkałem na jakimś tam zgromadzeniu rodzinnym, powiedział, że staną po naszej stronie, bo, bo tak mówi paragraf piąty. A jakiego Słowacja nie uzna tego, że, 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 że za konieczne. Mało tego. Dalej. W ten sposób każdy kraj członkowski nie jest zobowiązany ani zaprzysiężony do przyłączenia się do jakiegokolwiek ataku, a jedynie zobowiązany do podjęcia wszelkich działań, tylko takich, jakie uzna za konieczne. No i proszę Państwa, pamiętacie, jak na początku wszyscy mówili, będziemy pomagać Ukrainie tak długo, jak długo będzie to konieczne. A potem zmniejszali, zmniejszali, potem było tak długo, jak będziemy mogli, a potem ta, będziemy pomagać. No i tak to, tak to było z tą Ukrainą. Ja, nie, ja tutaj nie, nie atakuję Ukrainy. Ukraina, naród ukraiński to jest, jest, jest ofiarą tej wojny. Nie wiem, oni mają jeszcze gorszych tych polityków. Jeszcze gorszych, bo ci politycy żyją z tej wojny, a naród cierpi. Proszę Państwa, <clears throat> nie ma więc żadnej jednej uniwersalnej linii czy obowiązku, a tym bardziej przymusu, żeby jakiś kraj za nas, po naszej stronie stanął. I dlatego my, my powinniśmy z wszystkimi dobrze żyć. I, i jeżeli my chronimy interesy A w stosunku do B, a potem B w stosunku do A, to jed, jedni i drudzy będą mieli generalnie, sumarycznie do nas szacunek, a nie, a nie e, pretensje. Oczywiście jak my staniemy po stronie Kowalskiego w konflikcie z Nowakiem, a, ale też kiedyś stanęliśmy po stronie Nowaka, to, to takie, taka, takie opowiedzenie się Polski, czy polskich dyplomatów, czy prezydenta będzie miało jakąś rangę, będzie miało coś, zna- coś znaczyło. Zobaczcie Państwo, jakiej rangi dorobił się Orban i Węgry.
Turystyka na Węgrzech wzrosła, nie wiem, czy trzydzieści czy sześćdziesiąt procent w ciągu ostatnich paru miesięcy. Wzrasta miesięcznie po trzydzieści do sześćdziesiąt procent. Takie istnieje zainteresowanie. Pamiętacie, jak było kiedyś Solidarność, która oczywiście zaprzedała i tak dalej, potem wyprzedała to wszystko. Teraz my tak to wiemy, nie? Ale kiedyś to wszyscy, znaczy ja nie mówię ale, bo wcale nie. Ja uważam, że to dobrze się wszystko stało i wszystko dobrze było zrobione. Najlepiej jak żeśmy potrafili, że, że my, e, że, że Solidarność dawała, dodawała nam oleju napędowego, proszę Państwa, dodawała nam siły, dodawała nam prestiżu, dodawała nam chętnych, kapitału. To, że Polska się tak rozwijała, to była też sprawa tego, że myśmy ze światem dobrze żyli. Myśmy nie byli, od, nie od razu żeśmy stanęli w jakiejś wojnie czy walce, tylko, tylko żeśmy bronili swojej wolności. I tak ma być dalej, żeby bronić wolności Polaków, nie ministrów, nie... Patrzcie, jak, do, jak było dobrze, jak było przyjemnie na początku, kiedy władza była słaba i każdy z tych był, czuł się równy nam. A teraz jak się porobiły takie już elity, kasty, coś jak oni, to, coś tak patrzy, patrzy ten minister, ja tak parę razy miałem kontakt wzrokowy z panem Sikorskim w swoim życiu, to ja widzę, jaką wyższością on patrzy na, na, te, na te tłumy gawiedzi, które tam do, które go otaczają. Teraz już troszkę może mniej, bo, bo widzi, że jednak gawiedź tak się nie daje na wała robić, ale to taką oni mają psychikę, proszę Państwa. To są urzędnicy, to są ludzie, to są tacy sami ludzie jak my. Jeżeli są słabsi, to będą, to to widać. Jeżeli działają na jakąś, w jakimś interesie, to w interesie swoim, a nie naszym. My też działamy w swoim interesie. Wszyscy ludzie działają w swoim interesie, najbardziej w swoim interesie. W związku z tym nie dajmy się tak łatwo otumanić, że to sześćdziesiąt siedem procent, że oni mają rację, że tych dwóch czy trzech, którzy są tam po, tam, po, po, po tej stronie, co nam się wydaje, co T V P mówi albo T V N. Proszę Państwa, nie wierzcie w to. Myślcie sami, czytajcie, uczcie się. Proszę Państwa, nie ma uniwersalnej linii obrony, ani e, e, uniwersalnej linii zaangażowania, ani obowiązku do obrony nas przez paragraf piąty. Przez, tak, paragraf piąty. Więc trudno będzie pokonać zmasowany atak osiemdziesięciu ponad procent prawników świata wobec w tekście tej ustawy, która ma nas potem chronić albo nie chronić. Więc nie poddajmy się, nie, nie poddajmy się tej jurysdykcji. Bądźmy sobą, dbajmy o swój własny, o swój własny interes.
Najlepszy dowód, że w tej, w tym, w tym paragrafie piątym nie ma słowa o tym, co zrobimy krajowi, który się nie podporządkuje albo nie uzna za konieczne. Przecież tak może być. Jak, zobaczcie, co w tej chwili jest. Nie ma, nie jesteśmy związani żadnym traktatem z Ukrainą, jak się sekuje te narody, te, te Węgrów i Słowaków, jak się sekuje. Ale summa summarum oni na tym dobrze wyjdą, bo oni będą mieli ochronę przynajmniej w kwestii energii. A energia w tej chwili, widzicie Państwo, co się dzieje. Jak odcinają, Rosjanie odcięli teraz e, energię, e, gaz, gaz chyba cały, odcięli. E, ropę to już dawno, to już sankcje odcięły. Ale teraz gaz odcięli o, z Unii Europejskiej. Zobaczycie, jak pójdą czynsze w górę. Zobaczycie, jak, jak pójdą opłaty nasze w górę. Szybciutko. Zamiast my przecież byśmy się pogodzili z wszystkimi, nawet z Rosjanami, nawet obojętnie z kim. Dlatego, że w naszym interesie leży pokój, spokój. Ale urzędnicy nie, bo w ich interesie leży niepokój, hałas, chaos, mętna woda. Więc dlatego tu apel. Patrzcie im na ręce i nie dajcie się, nie współpracujcie z wrogiem. To jest wróg, to nie są przyjaciele nasi. Przynajmniej nie wszyscy. Albo niewielu. Proszę Państwa, e, kraje, kraje, kraj członkowski może ograniczyć swoje wsparcie dla pomocy humanitarnej. To tym bardziej kraj, kraj członko, nieczłonkowski nie ma prawa domagać się e, pomocy humanitarnej. Jeśli kraj członkowski uważa, że jakakol-, jakikolwiek kraj NATO sprowokował atak lub uważa, że atak był fałszywą flagą, wówczas kraj członkowski może uznać, że żadne działania nie są konieczne. I to jest następny majstersztyk tego towarzystwa e, e, prawników amerykańskich. osiemdziesiąt ponad procent światowych, światowego zasobu prawników. Oni zrobili tak, że w zasadzie nigdy ten paragraf piąty, jak ktoś nie będzie chciał, nigdy nie będzie działał, bo przecież zawsze, jak my nawet w tej chwili nie, nie uderzymy w Rosję, a chcielibyśmy ochrony pod paragrafem piątym, bo Rosjanie by, na, by się wkurzyli na nas i coś by nam zrobili, a patrzcie się jeszcze, jeszcze od, od Ukraińców żeśmy nie, zdo, nie wydobyli, nasi ani dyplomaci, ani nasi, ani nasz prezydent nie wydobył, nie domaga się przeprosin za to, co się stało, kiedy tam zabito dwóch ludzi. Już nie mówię o, ty, o tych ekshumacjach, o tym wszystkim. W związku z tym e, my zawsze możemy być, zawsze może być ten pretekst, powiedzieć, no tak, ale my, my uznaliśmy, że postępowanie Polski w grudniu czy w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wobec Rosji było takie, że Rosja miała prawo zaatakować. I będziemy znowu ofiarą. Proszę Państwa, E, znalazłem na, na, na domiar złego, tego złego, znalazłem kilka e, komentarzy w sprawie paragrafu piątego ze strony e, poczynionych przez Martina Armstronga. To Państwu mówiłem i opowiadałem o nim. To jest taki ekonomista, trochę więcej niż ekonomista, polityk, biz-, człowiek biznesu, inwestor, e, a przy tym facet z aspiracjami i ma tego Sokratesa, komputer, który mu tam różne rzeczy, na które rzeczy mu odpowiada. I, i, i teraz e, ktoś tam, ktoś się zastanawiał, e, czy co się może wydarzyć jeszcze przez te, no teraz już nie ma dwudziestu dni, dzisiaj jest trzeci, no to, no to jest jeszcze siedemnaście dni. Co się może wydarzyć? Ja myślę, że może się nie wydarzy, bo to też są nie, nieudaczniki, ale cholera wie. Co się może wydarzyć i dlaczego? I, i, i tutaj Armstrong, pisząc o tym, komentując, co się dzieje, niejako daje odpowiedź, jak, jak, z, z kim my mamy do czynienia, proszę Państwa. Nie tylko prawnicy. Ci prawnicy stoją, to są obrońcy ludzi, o których pisze Armstrong tak, proszę Państwa. Planują siły, prawda? Mówi się oni, planują opóźnić inaugurację, aby móc się powołać na artykuł piąty. Ale to w innej kwestii. Dla przypomnienia, ostatni raz powoływano się na artykuł piąty w roku dwa tysiące pierwszym, aby uzasadnić inwazję najpierw na Afganistan, a potem na Irak w dwa tysiące trzecim. Proszę Państwa, paragraf piąty, artykuł piąty, czy paragraf piąty, to był to w stosunku do, ani do Afganistanu, ani do Iraku się w ogóle nie, nie tyczył, bo, bo ani Afganistan, ani Irak nie mieli ani jednego przedstawiciela w, w zamachu jedenastego września, bo o, bo, bo, bo o tym na to się powoływali. W związku z tym uderzyli na Afganistan bez zdania racji, nie wiadomo z jakiej racji, na, na Irak tak samo, powołując się na paragraf piąty, że, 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 zosta, że zostali zaatakowani przez te kraje. Ale to w ogóle pomieszanie z poplątaniem. Irak ani Afganistan nie byli częścią NATO. Irak nie był wrogiem, nie miał broni masowego rażenia. My, Polacy, sami w tej naszej internacjonalnej czystości mówimy za wolność waszą i naszą, prawda? Bardziej waszą niż naszą. Najlepiej powiedzieć za wolność waszą, a nie naszą. Bo to Polacy wariaci. Więc myśmy poszli na Irak i na Afganistan, bo nam, bo nam głupi adwokaci, nie głupi, tylko cwani adwokaci tak kazali. I myśmy na to poszli. Dick Cheney, przecież on zaplanował to wszystko. Po co? Żeby kasę zbić.
A Rumsfeld, minister pra- y, y, obrony, obrony. Proszę Państwa, to z takimi ludźmi mamy do czynienia. I my się powołujemy na jakieś prawo, na jakiś paragraf, który nas o, o, ostrzeże. U S A powo- powołały się, o tutaj to, to chciałem przeczytać, Powoła-, powołały się w październiku dwa tysiące pierwszego roku na paragraf piąty, cytuję ten artykuł, że, że przedstawiły jasne i przekonujące dowody, dowody winy. Żadnych dowodów nie było. Dziś wiemy, że to były niejasne, nie było żadnych dowodów, kłamstwo. Wszystko, co przedstawiono w celu uzasadnienia podboju Bliskiego Wschodu, było kłamstwem jak zawsze. Tak mówi Armstrong. Przygotowując teraz tę samą strategię, aby podbić Rosję i podzielić łupy najbogatszego narodu na świecie pod względem zasobów naturalnych, Polska znowu jest z nimi, tymi ludźmi. I to, proszę Państwa, znowu jest chamstwo, bo naród rosyjski, a, a nawet Kreml, to nie jest to samo. My nie możemy iść z bandytami przeciwko bandytom, przeciwko niewinnym ludziom, bo będziemy też bandytami. Nie wolno nam tego robić. Dalej, co, co, co Armstrong uważa, że wtedy kłamali, żeby rozpocząć wojnę, ponieważ chcieli poszerzyć swój rząd. Wiadomo, w czasie wojny wydatki rosną. I to samo jest teraz. Ukraina, Rosja. Nie mają wyrzutów sumienia, nie mają cyniczni, nie mają wyrzutów sumienia, że idą, mordują ludzi, że te, za tymi pieniędzmi, które zarabiają ci ministrowie już nieżyjący, na szczęście, znaczy na moje szczęście. Proszę Państwa, my się z takimi ludźmi trzymamy. Ludzie, którzy nieustannie naciskają na wojnę, są psychopatami i klasyfikowani są z niewielkimi, jako ludzie, to Armstrong pisze, jako ludzie z niewielkim sumieniem i bez, albo bez sumienia, ale, ale przestrzegający, rzekomo przestrzegający konwencji społecznych, gdy odpowiada im to, gdy odpowiada to ich potrzebom. Są o wiele bardziej niebezpieczni niż zwykli socjopaci, którzy nie mogą odczuwać empatii i wyrzutów sumienia, ale posiadają jedynie antyspołeczne zaburzenie osobowości, a nie celową i podstępną psychopatię. To, że, proszę Państwa, Lindsey Graham jeździ i podpuszcza, że Boris Johnson jeździ i podpuszcza Zełenskiego i tam wszystkich i e, na dworze w Kijowie, żeby jak najwięcej walczyli, żeby, że kłamie i też ich odczuł, przecież on obiecywał e, i Johnson, i Graham, pomożemy wam as much as, you, as it takes.
I, i ile, ile będzie trzeba. Nieprawda, już nie pomagają. Jak już widzą, że coś się em, gubi, to nie pomagają. Teraz szukają innej alternatywy. Teraz szukają alternatywy nie Ukraina, to kto? No kto? No zgadnijcie kto. No Polaczki! I Polaczki sześćdziesiąt siedem procent są za. Są za tym, żeby wzięli ich na wojnę, żeby ich zastrzelili albo postrzelili, zrobili mirsmarsz na tym, na tym naszym terytorium. Nie wolno to, nie wolno tego dopuścić. To są niebezpieczni socjopaci, którzy do tego wszystkiego dążą, drą, drążą, którzy są, podżegają. Powołują się, powoływanie się na paragraf piąty w przypadku takich ludzi e, nic nie da. Przegramy, powiedzą nam, chamy jesteście Polaki, do roboty tu strzelać, bo jak nie, to was w ogóle zostawimy i jeszcze mogą nawet do nas strzelać, że nie strzelamy. Czy tego nie widzimy? Pomijam te kolejne cmentarze wojskowe, te, te pomniki nieznanego żołnierza i te patriotyczne płacze, flagi, nabożeństwa. Po co nam to wszystko? Odżegnać się, rąbnąć pięścią w stół, zażądać od naszych przełożonych, że chcemy żyć w pokoju, w spokoju, czego wszystkiego, czego, czego życzę Państwu na tym, w tym dwudziestym, dwudziestym piątym roku. Mam nadzieję, że może się jakoś ockniemy. Do widzenia.